Siemaneczko, z tej strony Marko, zapraszam was na mój nowy gameplay z Black Opsa dwójeczki. W łapkach tutaj widzicie już M P siedem z tłumikiem laserem. Zapytacie może, a dlaczego z laserem takim nubskim? Już wam powiem, po prostu nie miałem więcej dodatków innych. Miałem tylko tłumik i laser. Laser sobie wziąłem i tłumik, ponieważ nabijam wszystkie dodatki, prestiż, prestiże broni robię. No po prostu chcę zobaczyć, jak te kamyczki wyglądają, to mnie zawsze, kamuflaże to zawsze spędzają mi sen z powiek, ponieważ lubię takie, można powiedzieć, gadżety na broniach, choć powiem, że to nieraz przeszkadza. Tutaj widzicie, nie mam żadnego kamuflaża, choć miałem już tam jakieś kamuflaże do tej broni, ale postanowiłem nie, da-, nie, nie dawać sobie w ogóle, żeby po prostu się nie rozpraszać, tylko być trochę bardziej skoncentrowanym na grze. Mapkę, jaką tutaj widzicie, mapka Niemen, Jemen czy Niemen, Jemen chyba, nie jest jedną z moich ulubionych. Szczerze to nie za bardzo ją lubię, ale postanowiłem coś spróbować, coś ugrać. No i cóż, raz, drugi raz na tej samej mapce grałem, aż w końcu coś, coś ugrałem. Tak więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Killstreaki tutaj widzicie, czy sto, score streaki, score streaki, score streaki, no może po polsku, score streaki. Nie są jakoś specjalnie wysokie, aczkolwiek trochę, można powiedzieć, roboty zrobiły. Chciałem właśnie spróbować tego drona odpalić. Czy to jest escort drona, dokładnie ten, co tam eskortuje nas niby. I chciałem po prostu sprawdzić, czy no coś ten killstreak potrafi, bo w M W dwa, e, przepraszam, w M W trzy mi się dosyć podobał, bo naprawdę można było gonić, raszować e, z Harrierem i z, właśnie z tym escort dronem, tak tutaj stealth chopper, stealth chopperem i escort dronem można było naprawdę dobre wyniki czaskać, przy tym, no, raszując, przy tym biegając cały czas, nie, nie siedząc, nie leżąc, nie, nie wiadomo co robiąc, tylko biegając i mieć eskortę z nieba i naparzać po prostu. Tutaj troszeczkę ten escort drone jest moim zdaniem słabszy. W M W trzy to można było naprawdę pociskać i on był w stanie praktycznie każdego typa ściągnąć w zasięgu swoim. Tutaj niestety on jest bardzo krótki i no i no nie załatwia tak dobrze. Można powiedzieć, że nie mamy takiej super eskorty z nieba, jak to było w M W trzy, ale myślę, że też daje radę. Tak więc było nieźle. Co jeszcze miałem ciekawego powiedzieć? Muzyczka, muzyczka właśnie. Muzyczka do tego filmiku będzie jakaś, będzie na pewno. Tylko jeszcze nie wiem, co to będzie, ale myślę, że jakieś kawałeczki dubstepu, bo ostatnio troszeczkę słucham i możliwe, że coś wam wrzucę z dubstepu. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodoba.
No i cóż, lecimy dalej. M P siedem. Nie wiem po co tutaj, co tu mam, widzicie, mam granata i jakiś taki gadżet. Powiem szczerze, wziąłem to i jeszcze tego nie miałem możliwości użyć. Zamiast stunów wziąłem sobie <clears throat> jakiś, jakiś pierdół, który yy, detonuje różne tam miny pułapki i tak dalej, i tak dalej. Elektryczny, ale no niestety nie użyłem go tutaj. I widzicie, strasznie było ciężko tutaj przeciwnika znaleźć, no. Ja zazwyczaj mam tak w meczach, że jak pobiegam te pół minuty i naprawdę nie mam nikogo, nie ma nikogo, to zazwyczaj wiecie jak to jest. Dostaje się w plecy albo, albo nie wiadomo w co. Tak tutaj patrzy się, nie było nikogo, weszłem do środka, a nagle koleś się zjawił. Też nie wiem, nie wiem gdzie on tutaj siedział, za jakimiś warzywami się schował czy coś. Dosyć kamperka tutaj była. Widzicie, tam chłopaki się bili o paczkę niestety, ale nie było im danej zabrać. <laughs> Dlaczego tryb Kill Confirm wybrałem? Ostatnio właśnie za-, zaczynam coś pogrywać, bo naprawdę jest dużo łatwiej niż na T D M-ie. Można coś wyższego nagrać, dużo łatwiej. Tylko że fakt, że na P C można powiedzieć, że największe koksy to grają na, na Kill Confirm, bo na T D M-ie tak naprawdę to yy, można powiedzieć, że trochę słabsi mi się wydaje, tak odczuwam przynajmniej po meczach, że troszeczkę słabsi gracze grają. No to wiadomo, czasami się trafią jacyś lepsi. Ale głównie Kill Confirm grają, można powiedzieć, koksy, yy, koksy pecetowe. Dlaczego? Dlatego, że więcej punktów jest właśnie, dlatego co ja tak samo zacząłem grać. Więcej punktów, można szybciej wysokie killstreaki nabić i naprawdę zorać całą mapę, nie? Także no, dlatego grają. Yy, nie wiem dlaczego ostatnio było patch do Black Opsa i naprawdę no coś, coś tam zmienił ten patch, ale <laughs> ja tego jeszcze specjalnie nie poczułem. No poczułem tylko tyle, że pierwszy dzień po patchu czułem się w tej grze, jakbym ważył sto pięćdziesiąt kilo, nie? A tak naprawdę nie ważę stówki nawet. W rzeczywistości oczywiście. Także no, coś, coś ten patch tak nie do końca u mnie zadziałał. No teraz już się troszeczkę przyzwyczaiłem, bądź coś się poprawiło po tym patchu. No nie jestem do końca tego przekonany, jeszcze za krótko gram. Ale, ale na początku to było jakoś tak, no strasznie zwolniła mi ta postać jakaś. Nie myślałem, nie wiedziałem, czy to, czy to sensitivity przestawiłem sobie, czułość, czy coś takiego. Ale nie, nie przestawiałem właśnie. dziewięć chyba i pół mam. Także nie taka mała i powinno się mi dobrze ruszać. Przy tym celność jest też no troszeczkę, myślę, gorsza niż powinna być, ale i tak mi nieźle to idzie. W tym Call of Duty myślę, że nie jest tak super yy, Nie jest tak super potrzebna celność, bo tutaj widzicie, z biodra większości wali. Ja tutaj co na meczu jestem, to ja celuję, a dostaję z biodra za każdym razem, także no po prostu ja lubię celować, lubię gościa mieć tak na muszce, można powiedzieć, i pach! Pociągać za spust. Tak więc no. Tutaj widzicie kamperek u góry. Myślę, gdzie on kuźwa jest? Drabina. Patrzcie, tutaj widziałem wynik. Byłem tak przykręcony, że nie wiedziałem, jak po drabinie się wychodzi. <laughs> No ale bywa. Cóż miałem wam do przekazania ciekawego, moi drodzy. Wrzucam ten gameplay i nie wiem, nie wiem, próbuję coś wam postarać się wrzucić z assaultów, yy, czyli, czyli assault rifle, czyli tam Skara bądź Mtara. Też, też mam parę fajnych gameplay i mam nadzieję jeszcze parę fajnych zrobić. Ale najpierw chciałem właśnie te submachine guny, yy, bo mam kilkanaście meczów jeszcze powrzucać. I oczywiście bić te złote, no bo złote, o mam złotą, złotym P D W, bo mam złote P D W już bite. Ci, co oglądali mnie na Twitchu, to wiedzą, że wbijałem złote. Ci, co nie widzieli, no to zapraszam do mnie na Twitcha. W opisie filmiku będzie link. Też nieraz robię e, live'y na Twitchu. Zazwyczaj to właśnie z Call of Duty Black Ops ostatnio robiłem, tylko teraz było z M W dwa. Tak więc za niedługo będzie jakiś plan zajęć, tylko czekam po prostu, jak ten internet yy, po prostu mi się podniesie do góry i będzie taka możliwość, bo na razie jest troszeczkę za słaby, ale dobra, widzę, że mecze dobiegł końca, czterdzieści cztery do dwóch. Myślę nieźle. Trzymajcie się. Buźka.